Aha!
Huh?
Huh?
Hmm. Hmm. Stefi, papugujesz mnie?
Stefi, papugujesz mnie?
Huh? Huh? Mówię serio, papugujesz mnie?
Mówię serio, papugujesz mnie?
Zabawne, papugujesz mnie? Przestań!
Zabawne, papugujesz mnie? Przestań!
Wynoszę się stąd. Wciąż mnie papugujesz?
Wciąż mnie papugujesz?
Hmm, pomysł!
Hmm, pomysł!
Aha! Aha!
Uh. Uh.
Tak.
Aha!
Uh.
Wciąż papugujesz?
Wciąż papugujesz? O, Iwan!
Dokąd idziesz? Nie chcesz już papugować?
Papuguj siebie, ja idę z Iwanem.
Hmm. Pycha! Aha!
Eh? Huh?
Ehe. Tak.
Hmm, czy ty mnie papugujesz?
Hmm? Papugujesz mnie?
To nie jest zabawne.
To nie jest zabawne.
Hmm. Mhm.
Uff. Wciąż mnie papugujesz?
Wciąż mnie papugujesz?
Ha! Tak! Hej, gdzie idziesz? Nie chcesz mnie już papugować?
Papuguj siebie! Och, muszę uczesać włosy. Papugujesz mnie?
Papugujesz mnie? <laughs>
Wciąż mnie papugujecie? Wciąż mnie papugujecie? Muszę się schować przed Daszą i Aleksem.
Zajęte.
Przepraszam.
Zajęte.
Przepraszam.
Zajęte.
Przepraszam. To moja ostatnia szansa na kryjówkę. Mam nadzieję, że mnie tu nie znajdą.
Teraz rozumiem, papugowanie nie jest dobre. Dasza, Alex, chodźcie, pobawimy się! Pobawmy się!
Pobawmy się!
Wow, mapa świata!
Wow! Super!
Wow, zwierzęta!
Wow, zwierzęta!
Cześć!
Alex, Alex!
Chodź, chodź, chodź!
Dzisiaj poznamy zwierzęta z różnych części świata.
Tak!
O nie! O nie, co się stało?
O nie, co się stało? Hmm?
Bez obaw, dzieciaki, pozbierajmy wszystkie kostki do kupy.
Tak!
Naprzód! Raz, dwa, trzy, tak!
Trzy,
Naprzód!
Wow! Do dzieła!
Do dzieła!
Woohoo!
Doskonale!
O tak!
Aha!
tak!
Do dzieła!
O tak!
Dobra robota! Pierwszy krok mamy za sobą. Kolejnym krokiem jest ułożenie z kostek zwierząt i poprawne ułożenie ich na mapie.
Jakie zwierzęta mamy stworzyć z sześcianów?
Lamę, kangura, pandę, pingwina, niedźwiedzia, wilka, geparda.
Okej, zróbmy to!
Okej, zróbmy to.
O tak!
Doskonale!
Kangury żyją w Australii.
Doskonale!
Ciekawostka na temat kangurów. Mogą pokonać aż dziewięć metrów, wykonując pojedynczy skok.
Wow!
Kolejna ciekawostka na temat kangurów. Nie potrafią chodzić tyłem.
No nie.
Stworzyłam lamę!
Lama mia!
Lamy żyją w Ameryce Południowej.
Wow!
Lamy są bystre i łatwe w trenowaniu.
O tak!
Ciekawy fakt numer dwa. Kiedy jedna lama jest zła na drugą lamę, wyciągają swój język na zewnątrz, żeby pokazać swoje niezadowolenie w ten sposób. Ups.
Że co, proszę?
Hmm, co to jest, dzieciaki?
Nie wiedzieliśmy, co robić, więc robiliśmy to.
Cóż, chyba za dobrze się bawiliśmy.
Tak, naprawmy to.
O tak!
Gotowe!
Gotowe.
Super!
Świetnie!
A teraz umieśćmy zwierzęta poprawnie na mapie.
Zróbmy to!
Panda pochodzi z Azji.
Gepard jest z Afryki.
Nie, to nie jest wilk. To jest wilk. Znaleźliśmy wilka! Wilk mieszka w Europie. <laughs>
Niedźwiedź, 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 niedźwiedź!
Niedźwiedź mieszka w Ameryce Północnej.
Pingwiny mieszkają na
Pingwiny mieszkają na Antarktydzie.
Naprzód! Kocham pingwiny.
Lody!
Daj mi trochę lodów, proszę!
Lody!
Nie! Wszystkie lody należą do mnie!
Pycha!
Kiwi. Jagoda. Ananas. Arbuz.
Wow! Pycha!
O tak! O tak!
O nie!
O nie, moje lody! Bez obaw mogę zrobić kolejne.
Aha!
Hej! Że co, proszę?
Co?
To nie działa. Spróbujmy kolejnego smaku.
Ups.
Wciąż nie działa? Teraz nie mam żadnych lodów.
Super!
Wow! Wow! Naprzód! Pomarańczowy. Zielony.
Doskonale!
Żółty. Czerwony kolor.
Wow!
O, maszyna z gumami! Mogę jedną, proszę?
Nie, to moja maszyna z gumami.
No nie.
Moja maszyna.
Sok pomarańczowy.
Naprzód!
Sok winogronowy.
Pycha!
Mmm, napoje! Jestem spragniona! Mogę jeden napój? Proszę, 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 proszę!
Nie, nie podzieliłaś się swoimi lodami ze mną.
Hej!
Aha! Wow! Pycha!
Jeden. Dwa.
Naprzód! Trzy. Moje ulubione.
Wow! Maszyna z donatami! Stefi, mogę jednego donata, proszę?
Nie, nie podzieliłaś się ze mną lodami wcześniej.
Wow! Fantastycznie!
Wow! Zielony! Kiwi!
Pycha!
Pomarańczowy, mandarynka! Niebieski, jagoda!
Aha!
Pycha! Czekoladowe fontanny! Owoce! Mogę trochę, proszę?
Nie, czekoladowa fontanna należy do mnie. Ty nie podzieliłaś się lodami, kiedy cię poprosiłem, więc moja odpowiedź brzmi nie, nie.
Maria, co się stało? Czemu jesteś smutna?
Moja maszyna do lodów jest zepsuta. Nie mogę jej teraz używać. Dasza, Alex, Iwan i Stefi nie podzielili się ze mną. Napoje, słodycze, donaty i czekoladowe fontanny.
Nie podzielili się?
No nie.
Brzydko z ich strony. No dobra, chodźmy. Alex, nie ma więcej cukierków dla ciebie, ponieważ nie podzieliłeś się z Marią.
Hej!
Nie ma cukierków. Teraz to moje. O nie! Zabieram to. Nie będzie więcej donatów dla ciebie, ponieważ nie podzieliłaś się z Marią.
E? Co?
Nie będzie więcej napojów, ponieważ nie podzieliłeś się z Marią.
Co?
Koniec z czekoladową fontanną, bo nie podzieliłeś się z Marią. No nie.
Stój! Nie podzielił się ze mną, bo ja nie podzieliłam się z nikim innym. To nie jego wina.
Aha. To było nieporozumienie. Możesz wziąć swoją maszynę z powrotem.
Fantastycznie!
Przepraszam cię.
Nie ma sprawy.
Okej, dziękuję. Dasza, myliłem się.
Nie ma sprawy.
Przepraszam, to była pomyłka.
Okej, tato.
O, tak!
To dobrze, że jesteś szczera i wszystko wróciło do normy, ale to nie było w porządku, że nie podzieliłaś się swoimi lodami z innymi dzieciakami.
Teraz rozumiem. Wybacz mi moje zachowanie.
Już okej. Dalej, pomogę naprawić ci twoją maszynę.
Gotowe!
Dziękuję bardzo, tato. Tak, moja maszyna teraz działa, więc mogę podzielić się z moim rodzeństwem. Hej, wszyscy, chodźcie tutaj! Chcę się z wami podzielić lodami.
Tak!
Jej!
Jestem pierwszy! Arbuz!
Doskonale!
Wow!
Jagoda!
Pycha!
Pycha!
O, tak!
Też chcę się podzielić. Czekoladowy donat, proszę.
Okej.
Doskonale!
Mm, też chcę się podzielić.
Sok winogronowy.
Jej!
Jestem z was taki dumny, dzieciaki. Powinniście dzielić się ze sobą, nie oczekując niczego w zamian, ponieważ...
Dzielenie się jest super!
Dzielenie się jest super!